Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na prezentacji poświęconej nowo pojawiającym się różnym źródłom finansowania cyfrowej transformacji sektora publicznego w Polsce. To, co się wydarzyło od czasu poprzedniej konferencji, od tego czasu, kiedy miałem wystąpienie i opowiadałem Państwu o pewnej wizji tego, jak mogłaby wyglądać cyfryzacja sektora publicznego finansowana z nowej perspektywy, no to od tego czasu wydarzyło się bardzo wiele, czyli wydarzyła się przede wszystkim pandemia, której chyba nikt z nas wcześniej nie przewidywał, która z kolei w taki bardzo jednoznaczny sposób z jednej strony obnażyła to wszelkie braki, mankamenty w funkcjonowaniu wszystkich organizacji, nie dotyczy to tylko organizacji sektora publicznego, ale obnażyła różnej maści mankamenty, pewne braki, braki w wiedzy, kompetencjach cyfrowych, braki w oprogramowaniu oraz w systemach do zarządzania przedsiębiorstwami czy organizacjami, ale z drugiej strony, i to jest taki pozytyw tej sytuacji, jeśli w ogóle o jakichś pozytywach można mówić, no to wymusiła taki natychmiastowy skok do wody, na taką bardzo głęboką wodę przez nas, czyli osoby nie do końca umiejące pływać, i wymusiła gwałtowne przyspieszenie cyfryzacji wszelkich procesów biznesowych i organizacyjnych w polskich organizacjach i administracja publiczna nie była tutaj wyjątkiem. Centrum Projektów Polska Cyfrowa, którym mam przyjemność kierować, no, było postawione w tej samej sytuacji. No, mieliśmy o tyle lepiej, że przez 2 lata wcześniej wdrażaliśmy taki projekt cyfrowej transformacji CPPC i mieliśmy przeniesione do systemów chmurowych, elektronicznych wszelkie możliwe rozwiązania i procesy w naszej organizacji, ale bardzo wiele organizacji, w tym w sektorze publicznym, musiało to zrobić z dnia na dzień i właściwie z dnia na dzień rozpocząć pracę w trybie zdalnym. Zresztą my również taką pracę rozpoczęliśmy. Są szacunki, które mówią, że to spowodowało przyspieszenie transformacji cyfrowej o jakieś 3-4 lata. Natomiast oczywiście nastąpiło to wszędzie. Jakby spojrzeć teraz na wyniki, gdzie Polska, ale też sektor publiczny w Polsce się znajdują na tle chociażby państw europejskich, no to wypadamy troszeczkę poniżej średniej, o czym mówi tak zwany ranking DESI. Na to składa się wiele czynników, bo w części parametrów, które są badane w DESI, jesteśmy bardzo wysoko, w części parametrów jesteśmy niestety bardzo nisko, ale przede wszystkim tymi takimi parametrami, które nas mocno ciągną w górę, są parametry dotyczące łączności zarówno światłowodowej, ale przede wszystkim mobilnej i pokrycia łącznością mobilną całego kraju, a to, co nas ciągnie w dół, to jest wykorzystanie przez polskie firmy i przedsiębiorców rozwiązań cyfrowych, różnej maści systemów, ERP, czy innych do zarządzania przedsiębiorstwem oraz niski poziom kompetencji cyfrowych społeczeństwa, szczególnie osób w wieku podeszłym. I oczywiście można powiedzieć, że ta pandemia była pewnego rodzaju szansą, która zapewni nam skok w tym systemie DESI, w tym rankingu DESI w kolejnych latach, no ale ta pandemia wymusiła tę cyfryzację wszędzie, czyli jeżeli chcemy te braki cyfryzacyjne sprzed pandemii nadrobić, to sama pandemia za to jakby tego za nas nie zrobi, będziemy musieli te działania zintensyfikować w jeszcze większym stopniu. Gdyby spojrzeć na dotychczasową sytuację, czyli gdzie jesteśmy w tej chwili w programie Polska Cyfrowa, czyli to jest to zasadnicze źródło, dotychczasowe zasadnicze źródło cyfryzacji, finansowania cyfryzacji sektora publicznego, ale też w ogóle szeroko pojętej cyfryzacji różnych elementów społeczno-gospodarczych w Polsce, to w przypadku, jakby ten program dzieli się na trzy części. Pierwsza część to są projekty telekomunikacyjne, czyli budowa sieci światłowodowych na terenach przede wszystkim, znaczy na terenach, w których ta sieć nie istniała, ale takich terenach przede wszystkim oddalonych, wiejskich, terenach, w których te inwestycje raczej nie miałyby szans w najbliższym czasie bez dofinansowania publicznego być zrealizowanymi. No i tam realizujemy prawie 250 projektów o wartości 6 miliardów złotych samego wkładu, który zainwestowaliśmy. Do tego jest około 3 miliardów złotych środków własnych operatorów telekomunikacyjnych, w których budujemy sieć do prawie 2,5 miliona gospodarstw domowych w Polsce. I jakby jest to projekt, którym objęty jest cały kraj, wszystkie województwa. W przypadku projektów, ta druga część, druga oś, to mówimy tutaj o projektach cyfryzacji w administracji publicznej i tutaj mówimy od bardzo dużych i skomplikowanych projektach cyfryzacji, czy e-zdrowia, czy realizowanych w Ministerstwie Finansów, po troszeczkę mniejsze projekty albo takie już bardzo, bardzo drobne projekty, które realizują pewne drobne, drobne elementy. Tutaj celem tych projektów jest budowa i pokazywanie, wystawianie dla użytkownika, dla obywatela usług, które następnie ten obywatel, użytkownik, każdy z nas będzie mógł zrealizować, nie wychodząc z domu, nie pojawiając się również w urzędzie. No a trzecia oś, czyli trzecia część tego programu to są kompetencje cyfrowe, czyli szkolenia tu przede wszystkim dzieci, osób młodych, utalentowanych, szczególnym naciskiem właśnie na talenty, nauczycieli, których szkolimy, jakby budując pewnego rodzaju bazę dla rozwijania kompetencji cyfrowych w przyszłości. I teraz tak wyglądała sytuacja powiedziałbym, na start tego projektu, czyli na start ubiegłego roku. Wtedy mniej więcej byliśmy z tym programem Polska Cyfrowa i przygotowywaliśmy się powoli do programu Polska Cyfrowa 2, którym chcieliśmy zawrzeć pewnego rodzaju wnioski z tego, co w tej perspektywie się pojawiło. No ale pojawiła się pandemia i w jej efekcie Na poziomie politycznym w Unii Europejskiej zaczęły być prowadzone różnej maści dyskusje, których efektem jest przyjęcie pewnych rozwiązań, które nazywają się szeroko Funduszem Odbudowy, a także decyzja też w takim politycznym charakterze dotycząca wykorzystania wszelkich możliwych środków finansowych będących w dyspozycji Unii Europejskiej do takiego szybkiego wzmocnienia gospodarek europejskich w tej sytuacji bezprecedensowego kryzysu związanego z tą pandemią. Te źródła wcześniej siłą rzeczy nie były w ogóle brane pod uwagę, ich nie było, one się nie pojawiały w ogóle w jakichkolwiek rozważaniach dotyczących nie tylko Polski, ale w ogóle polityki spójności i prowadzenia jakichkolwiek interwencji przez Komisję, no ale pojawiły się w ostatnim czasie, więc to, nad czym w chwili obecnej pracujemy w tym obszarze cyfryzacji szeroko pojętego sektora publicznego, ale też cyfryzacji gospodarki i społeczeństwa w Polsce, to są już trzy bardzo duże źródła finansowania. To jest tak zwany fundusz REACT, o którym za chwilę opowiem. To jest Krajowy Plan Odbudowy, którego projekt został upubliczniony i zaprezentowany w ubiegłym tygodniu, oraz to jest program Polska Cyfrowa 2, czyli ten program, o którym wstępnie bardzo zacząłem Państwu opowiadać jeszcze w ubiegłym roku, opowiadając o pewnych wnioskach. Ja zacznę może najpierw od tych dwóch nowych źródeł, które pojawiły się w efekcie tej pandemii. Pierwszym z tych projektów, czy pierwszym takim źródeł, z którego dosypiemy środki do obecnego programu Polska Cyfrowa, jest Fundusz REACT. To jest taki fundusz, który w zamierzeniu Komisji Europejskiej ma dotyczyć takich działań o takim bardzo interwencyjnym, punktowym, bardzo szybkim i precyzyjnym charakterze, czyli pojawia się jakaś sytuacja kryzysowa, następnie ten fundusz jest uruchamiany po to, żeby natychmiast w taki najbardziej prosty, jakby realizując najprostsze i najbardziej takie podstawowe potrzeby z tą sytuacją związane zareagować. No i Komisja podjęła decyzję o wykorzystaniu tego funduszu również w programie Polska Cyfrowa. Więc program Polska Cyfrowa, obecny program, zostanie zasilony dodatkowo kwotą 300 milionów euro. Przyjmijmy dla równego rachunku miliard 300, 350 milionów złotych. No i środki te zostaną przeznaczone na właśnie działania, których celem będzie takie bardzo szybkie, punktowe zasypanie największych obszarów deficytów technologicznych i cyfrowych w Polsce. My w tej chwili pracujemy nad szczegółowymi rozwiązaniami tego programu. Będziemy chcieli wykorzystać tutaj doświadczenia naszego projektu zdalnej szkoły, czyli takiej bardzo szybkiej interwencji związanej wtedy z zakupem sprzętu dla nauczycieli i uczniów, którzy nie mogli uczestniczyć w zdalnym nauczaniu. Będziemy chcieli wykorzystać ten model wdrożeniowy, ale też otworzyć się na dużo szerszą gamę potrzeb.
Potrzeb o charakterze kompetencyjnym, potrzeb o charakterze telekomunikacyjnym, potrzeb o charakterze społeczno, takim socjalnym, czyli też jakiejś pomocy osobom niezamożnym, ale też wsparcia dla jednostek samorządu terytorialnego, które też w tej sytuacji pandemicznej zostały pozostawione same sobie. Te rozwiązania w tej chwili wypracujemy i jesteśmy na takim etapie jeszcze rozpoczynania dopiero pewnych konsultacji społecznych. W przyszłym tygodniu te dokumenty do pierwszych konsultacji z Komitetem Monitorującym Programu Polska Cyfrowa zostaną przesłane. I wtedy będziemy chcieli pokazać światu te propozycje interwencji, którą chcemy zaplanować. Wstępnie mogę powiedzieć, że zależy nam na daniu beneficjentom maksymalnej swobody w doborze instrumentów tej cyfrowej transformacji, czy też zaspokajania tych cyfrowych potrzeb w obliczu tych efektów tej sytuacji pandemicznej. Ten projekt będzie częścią programu Polska Cyfrowa, jakby tak z takich formalnych czysto względów on zostanie włączony do tego programu, będzie jego częścią, tam będzie stanowił osobną oś priorytetową, którą będziemy chcieli uruchamiać w połowie roku. I to będą działania, które będą się w tym takim nieprzewidziane dotychczas działania, które się w tym obszarze cyfryzacyjnym wydarzą jak najszybciej. Jakby przypomnę, czy podsumuję, dotyczyć one będą bardzo różnych potrzeb o charakterze sprzętowym, o charakterze kompetencyjnym, o charakterze zakupu różnych rozwiązań informatycznych, czy z zakresu cyber, czy z zakresu jakichś rozwiązań chmurowych dla tych najbardziej dotkniętych obszarów, najbardziej dotkniętych pandemią i tym wykluczeniem cyfrowym obszarów w Polsce. To działanie zostanie uruchomione najszybciej z tych wszystkich trzech spodziewanych, o których w tej chwili rozmawiamy, czyli REACT, KPO oraz program Polska Cyfrowa 2. Krajowy Plan Odbudowy, czyli ten program KPO, którego prezentację czy premierę w zeszłym tygodniu mogliście Państwo obserwować w mediach, to jest jakby zobowiązanie strony polskiej przed Komisją Europejską i ono pokazuje pewien plan wydatkowania środków w ramach tego Funduszu Odbudowy, na który Komisja pozyskała finansowanie ponad 700 miliardów euro dla całej europejskiej gospodarki. Państwa członkowskie, w tym oczywiście też Polska, powinna przedstawić taki plan Komisji do akceptacji, a następnie na podstawie tego planu realizować te interwencje i realizować działania tutaj już skierowane do odbiorców.
Kiedy ten plan był uchwalany jeszcze kilka miesięcy temu, przewodnicząca Komisji Europejskiej w jakimś jednym ze swoich wystąpień powiedziała, że te kwestie cyfryzacji, cyfrowej transformacji gospodarek powinny zająć co najmniej 20% wartości tego programu. No i to mniej więcej znajduje w tej chwili odzwierciedlenie też w tej treści samego programu, samego polskiego projektu Krajowego Planu Odbudowy. W tym projekcie prawie 14 miliardów złotych zostanie przeznaczone na szeroko pojętą transformację cyfrową. Tam w tym obszarze jakby on się dzieli na kilka zasadniczych bloków, w których będą realizowane różne projekty, różne działania i te bloki to przede wszystkim infrastruktura telekomunikacyjna, czyli dalsze poszerzanie sieci telekomunikacyjnych, sieci światłowodowych na terenie całego kraju, z taką ambicją, by dotrzeć do możliwie jak największej liczby gospodarstw domowych w Polsce z siecią z funkcjonującą, działającą niezawodną siecią światłowodową. To jest zwiększenie cyberbezpieczeństwa systemów informacyjnych i przede wszystkim pewna budowa i rozbudowa krajowego systemu cyberbezpieczeństwa, zwłaszcza w tym jego cywilnym obszarze. To są również działania związane ze zwiększaniem popytu na rozwiązania w sferze publicznej, gospodarce i społeczeństwie i popytu na usługi cyfrowe. To są działania czy adresowane do samorządów, czy adresowane do przedsiębiorców, czy adresowane do samej administracji publicznej, związane z budową systemów e-usług, z wdrażaniem różnych systemów teleinformatycznych, które też będą realizowane w tej najnowszej perspektywie. A taką ostatnią wiązką projektów, która tutaj też będzie, no to będzie wiązka dotycząca kompetencji cyfrowych, szkoleń i pozyskiwania czy rozwijania takich kompetencji w całej Polsce. Żeby Krajowy Plan Odbudowy mógł zostać realizowany, no to cały Fundusz Odbudowy, te wszystkie kwestie, <coughs> przepraszam najmocniej, te wszystkie kwestie muszą przejść jeszcze dosyć skomplikowany proces politycznych uzgodnień w instytucjach Unii Europejskiej, a gdzieś następnie na samym końcu zostać zatwierdzone przez polski parlament, więc realnie pewnie ten plan odbudowy mógłby ruszać pewnie z początkiem przyszłego roku, więc on będzie takim instrumentem, który pewnie będzie drugi w kolejności po instrumencie REACT, który się pojawi, no ale też będzie instrumentem największym. Jego horyzont czasowy to jest 6 lat realizacji. W przypadku projektu REACT, no to mówimy tu o 2 latach realizacji, więc tutaj projekt REACT ma zupełnie inną naturę, takiej powiedziałbym bardzo punktowej, szybkiej, tu i teraz interwencji. Projekt KPO jest takim działaniem, które pozwala też budować pewne filary, pozwala budować pewną strukturę ale też realizować takie działania w sposób bardziej taki fundamentalny, czyli budować takie rzeczy i takie rozwiązania, które będą miały takie bardziej długofalowe oddziaływanie, bo nie są tylko po prostu reakcją na sytuację tu i teraz, jak jest w przypadku projektu REACT. Te wszystkie rozwiązania, czy też te wszystkie cele tego programu są oczywiście zawarte w projekcie tego dokumentu i podlegają w tej chwili konsultacjom i tutaj Państwa bardzo serdecznie do tych konsultacji zapraszam. Sam proces powstawania tego dokumentu też był dosyć czasochłonny i pracochłonny, trwał kilka miesięcy. W ramach tego był szereg różnych konsultacji, dyskusji prowadzonych z różnymi podmiotami, instytucjami zaangażowanymi w przygotowanie pewnych propozycji. No tutaj oczywiście CPPC, ale też cała grupa szeroko pojętej cyfryzacji, czyli Kancelaria Premiera oraz inne instytucje, UKE, IU, NASK i tak dalej w tym działaniu też uczestniczyły. To jest w tej chwili, to będzie w tej chwili największe też źródło finansowe działań związanych z transformacją cyfrową, bo jego wartość będzie przekraczała spodziewaną przez nas wartość nowego programu Polska Cyfrowa 2. Proszę Państwa, ostatnim źródłem, którym w tej chwili pracujemy, który jest na etapie jeszcze takich wstępnych uzgodnień z Komisją Europejską, to jest program Polska Cyfrowa 2. To jest źródło, w którym mówimy około, troszeczkę poniżej, ale powiedzmy około dla równego rachunku 2 miliardów euro, czyli przyjmijmy dla jakiegoś równego rachunku 9 miliardów złotych, czyli jakby posumować te wszystkie wartości, to jest około 15 plus 9, 24 miliardy złotych środków przeznaczonych na cyfryzację w tych trzech instrumentach: REACT, Krajowy Program Odbudowy oraz nowy program Polska Cyfrowa 2. Oczywiście te wszystkie działania tak naprawdę one się koncentrują wokół tych dosyć podobnych wątków, czyli ten dostęp do internetu, rozbudowa sieci telekomunikacyjnych, przyjazne usługi e-publiczne, w ogóle szeroko pojęte przyjazne e-państwo, rozbudowa systemów informatycznych państwa, ale też udostępnianie tych systemów użytkownikom końcowym, czyli nam wszystkim obywatelom. To jest wsparcie umiejętności i kompetencji cyfrowych, cyberbezpieczeństwo jako taki nowy w sensie nieistniejący w poprzedniej perspektywie finansowej wątek, ale też zyskujący na ogromnym znaczeniu w tej chwili w całej Europie, zwłaszcza też w tej sytuacji pandemicznej oraz dane publiczne, ich udostępnianie, zarządzanie i w ogóle szerzej jakby cała budowa przestrzeni danych, która też jest jednym z priorytetów Komisji Europejskiej na najbliższe lata. Więc program Polska Cyfrowa 2 będzie pewnego rodzaju kontynuacją tych działań, które były realizowane do tej pory w ramach programu Polska Cyfrowa 1. Będzie się koncentrował też poprzez pewne różnice w stosunku do KPO, będzie się koncentrował troszeczkę na innych aspektach, ale jakby celem takim zasadniczym, docelowym tych działań, czy też obszarem tych realizacji działań, te wszystkie cele i obszary będą mniej więcej podobne. To są te obszary, które w tej nowej perspektywie finansowej w ramach programu Polska Cyfrowa 2 będziemy chcieli rozwijać. Jak widzicie Państwo, nie jest to nic nowego. To są wszystko rzeczy, które przynajmniej zostały zapoczątkowane, które mają jakieś już track record i całkiem przyzwoite, fajne sukcesy w tej perspektywie finansowej. Więc są to działania, które będą w tym obszarze, który przyniósł najwięcej sukcesów, kontynuowane, ale też w tych obszarach, które tych najwięcej potrzeb dalej generują. W przypadku szczególnym naciskiem będziemy dalej szczególnie naciskać, czy szczególnie starać się mocno rozwijać temat e-usług, czyli budowy systemów informatycznych państwa. Tutaj nastąpił też dosyć istotny postęp w ostatnich latach. W tej chwili już prawie połowa obywateli Polski korzysta z, czy prowadzi w ogóle jakiekolwiek interakcje z państwem za pomocą internetu i tychże właśnie systemów, co jest jakby dosyć istotnym skokiem w stosunku do ostatnich lat. No, owszem, wynika to po części z sytuacji pandemicznej, ale wynika to przede wszystkim też z tego, że no, coraz więcej takich usług i coraz więcej takich rozwiązań jest dostępnych online i możemy po prostu z nich korzystać, chociażby rozliczanie PIT-ów, to jest akurat temat na czasie, na pewno Państwo mieli okazję lub będą mieli okazję z tego korzystać. Chcemy też zacząć wprowadzać takie rozwiązania, my to nazywamy taką pewne platformy współpracy pomiędzy różnymi sektorami, czyli współpracę między sektorem publicznym i sektorem prywatnym w ramach różnych takich obszarów, właśnie Smart City, Smart Village, czy jakieś różne aplikacje, czyli wykorzystywanie pewnego potencjału dostawców i tutaj sektora szczególnie MŚP, startupów, czy przedsiębiorstw dysponujących pewnymi technologiami i rozwiązaniami technologicznymi z potrzebami, czyli tu mówimy o potrzebach po stronie czy mieszkańców, obywateli, czy po stronie jednostek administracji, samorządów szczególnie i tak dalej, czyli mówimy tu o pewnego rodzaju wdrażaniu systemów, które to nasze takie codzienne życie w miejscu zamieszkania, w miejscowości, w której mieszkamy, mogłyby usprawniać.
Też oczywiście bardzo ważnym elementem będzie wsparcie rozwoju kompetencji cyfrowych. Tutaj w tej chwili rząd kończy już przygotowywać program rozwoju kompetencji cyfrowych, który będzie takim dokumentem strategicznym spinającym taką klamrą wszystkie te działania cyfrowe. One będą realizowane w nowym programie Polska Cyfrowa 2 w niewielkim stopniu, w większym stopniu będą realizowane w programie, w nowym czy w odpowiedniku programu Wiedza, Edukacja, Rozwój, czy tego obecnego programu edukacyjno-szkoleniowego. No i te działania no i będą też miały swój odpowiednik w Krajowym Planie Odbudowy, więc jakby tych działań i tych środków na wzmocnienie kompetencji cyfrowych też będzie w najbliższym czasie bardzo dużo. Jakby spojrzeć na oś czasu, to mniej więcej wygląda to w ten sposób, czyli jesteśmy w tej chwili już na takim końcowym etapie wdrażania programu Polska Cyfrowa. On będzie jeszcze realizowany przez 2 lata do końca 2003 roku. I w połowie tego roku planujemy rozpocząć te działania związane z Reactem, czyli są taką pilną, szybką reakcją pandemiczną po decyzji komisji pozytywnej zmianie programu. Myślę, że tak około czerwca będziemy w stanie taki pierwszy, ten nasz konkurs, te zasadnicze działania uruchomić, a już całkiem niedługo, w perspektywie tygodnia, dwóch, będziemy chcieli też Państwu te rozwiązania pokazać i przedstawić do dalszych konsultacji. Z początkiem 2022 roku będziemy chcieli uruchomić Krajowy Plan Odbudowy i te wszystkie działania, które są w tym projekcie planu opisane i które możecie Państwo na stronie internetowej zobaczyć. I tu jeszcze raz zachęcam Państwa do konsultacji, wyrażenia swojej opinii w tym temacie. To te działania planujemy uruchomić z początkiem 2022 roku, natomiast pewnie z początkiem pierwszego kwartału, połową pierwszego kwartału bądź końcówką pierwszego kwartału przyszłego roku będziemy też chcieli uruchomić już program Polska Cyfrowa 2. On w tej chwili jest, jakby jesteśmy w takim etapie, że jeszcze nie rozpoczęliśmy negocjacji z Komisją Europejską, ustalana jest z Komisją dopiero treść umowy partnerstwa, a dopiero po ustaleniu tej treści umowy partnerstwa będziemy przygotowywali projekt planu, przedstawiali Komisji projekt planu operacyjnego, programu operacyjnego, który będziemy z Komisją negocjować. Oczywiście ten projekt jest już gotowy, natomiast też musi poczekać na ten obieg tych dokumentów o charakterze politycznym. Także podsumowując, to co nas czeka w najbliższym czasie, to są 24 miliardy złotych przeznaczone na szeroko pojętą cyfryzację i transformację cyfrową polskiego społeczeństwa, gospodarki i sfery publicznej, z ogromnym naciskiem na sferę sieci telekomunikacyjnych i rozbudowy tych sieci, pokrywania tak zwanych białych plam telekomunikacyjnych w Polsce, z bardzo dużym naciskiem na tematykę cyberbezpieczeństwa, jako taką tematykę dominującego teraz, dominującej liczby zagrożeń wywołanych częściowo przez pandemię, ale to też za duże uproszczenie, które istniały po prostu wcześniej, których rola też, czy jakby skala rosła w ostatnich latach wykładniczo. Mówimy tutaj o rozbudowie, dalszej rozbudowie systemów informatycznych państwa i budowie różnych rozwiązań z zakresu e-państwa, e-usług, takich rozwiązań no, dla nas, dla obywateli, do korzystania z zasobów e-urzędów oraz mówimy tutaj o działaniach związanych z kompetencjami cyfrowymi, dalszym rozbudową, czy rozbudową, wzmacnianiem, rozwijaniem tych kompetencji oraz z działaniami związanymi z dalszym otwieraniem danych publicznych i tworzeniem przestrzeni do dzielenia się danymi pomiędzy różnymi aktorami gospodarki czy życia społecznego w Polsce. Całkiem niedługo się te wszystkie rzeczy zaczną już dziać, więc też zachęcam do obserwowania strony CPPC, do uczestnictwa w konsultacjach KPO, do obserwowania strony i śledzenia komunikatów Kancelarii Premiera, która w tej chwili odpowiada za procesy cyfryzacyjne w Polsce i mam nadzieję, że ta długa przygoda, kilkuletnia, bardzo bogata w pieniądze i we wrażenia będzie udziałem nie tylko moim, ale również wszystkich Państwa. Bardzo serdecznie dziękuję.